Nie, dobra, tak tego nie rozbiję.
Siema slayproxx.
Cześć.
Czy tobie trzeba wszystko za każdym razem tłumaczyć?
Ale co?
Zapisałeś się do teleturnieju o grachu jakiegoś grafa i nie przemyślałeś tego.
E. Ej, bronię tytułu, ja już w tym byłem.
Nawet w najmniejszym stopniu.
Czego?
Już pominę fakt, że twoim partnerem będzie X N Rudecki A K A Kulał Nogi, bo to mały pikuś. Jak wy planujecie to logistycznie zorganizować, bo pojęcie stref czasowych to chyba wam jest obce. Gdy Graf będzie chciał zrobić nagrywki o dziesiątej, żebyś mógł się na jedenastą wyrobić na stream, to ty w Iranie będziesz miał dwunastą trzydzieści, a dla Rudeckiego w Toronto to będzie czwarta rano. Jak wy macie to wygrać, jak ty w Teheranie będziesz umierał, bo temperatura tam w południe wynosi jakieś sześćdziesiąt stopni, a Kanadyjczyk niewyspany będzie nawet bardziej useless niż jest zazwyczaj.
Olifem.
Co to jest?
Patrz, Nolif!
Wow!
Nolif!
Ja nie wzięłam największy, żeby nie było, że jem dwa, to zjem jeden i będziecie mniej przypierdalać, wiecie o co nie. Oho.
Yeah, where are you, my brother?
Yeah, where, where, where?
On site, on site.
On site, okay, I got this. I'm a professional player.
Ale dziecko!
On site, okay, I got this. I'm a professional player.
Patrzcie, to, to jest całe psa szuflada. To wszystko. Wszystko to jest psa. Ten pies je lepiej niż my.
I co, ja byłem w hotelu pięciogwiazdkowym, to nie mówiłem, tam w Hiltonie.
O, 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 o.
O, z basenem, tak. Squash był, koszyków, w koszykówkę można było grać, no.
Co, co było na śniadanie?
<laughs> Czego nie było? To był stół, to był bufet. Szwedzki, turecki, wszystko było na śniadanie.
Stół był.
Stół był, nie, ale no, pieniędzy w chuj. Baba, czy prze, baba, baba to może być w polu. Słuchaj, lady napierdalała na harfie, tu nie, nie wymyślam, zero na harfie napierdalała na śniadaniu, wiesz, tutaj je, opierdalam, dalej gra.
Czy to prawda, że Lambert ma mniejsze zakola od twoich?
Nie. Ta, co? Kurwa. Za te głupoty piszesz, gościu. Spokój się.
Bloki postaw nad tym. Nad jajem? Czy po prostu kliknąć w jajo?
Pozdrozony.
Może jutro. Musimy być ready.
To jest dla widza, pokaż jak się zmywa.
Aha, dobra, uwaga.
Woda nie zmywa, chusteczka specjalna zmywa.
Patrzcie, jaka szpachla. Jakbym dupę tym przed chwilą podtarł, naprawdę. Tragedia.
Muszę wbić sześćdziesiąty drugi na D K i potem levelujemy na Insta, skończymy na Insta i wchodzimy na melodię. E, kurwa! Ja mam pytanie do, do kogoś, kto ogarnia z czatu. Co ja mam zrobić, jak ja przez całe życie, czy przez cały rok zarabiam najniższą krajową, a teraz nagle wypierdoli mi parę tysięcy?
No nic, nic się nie stanie.
Aha.
Każdy w banku ma w dupie to, że zarobiłeś kilka tysięcy.
Naprawdę?
Skarbówka też ma w dupie, że zarobiłeś kilka tysięcy. Zdradzę ci sekret, Ortis.
Dobrze.
To nie jest dużo.
No nie, nie jest.
Rozumiesz?
Ale chodzi o różnicę.
I nie ma to znaczenia. Powiesz, że dajesz dupy, jest to nieopodatkowane i tyle.
Czekaj, mogę tak powiedzieć?
Nie.
Kurwa.
Jakby ci gotówką dali, to by przeszło, tak to nie. Nie, żebym wiedział, jak się płaci za seks, nie?
Dostał! Dostał!
Dostał!
Jest! Zniszczony! Skały Klausen Berlin! Dobrze!
Dobra.
Leży kolejny, ale easy, ja ale bambiki, ja pier...
Dobrze, dobrze,
chyba gra w robocie.
Uwaga, uwaga, uwaga.
Ej, dojeżdżajmy, dojeżdżajmy.
Kolejny, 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 to jest za,
Cofam.
Dostałem, dostałem, dostałem dwa razy. Oddał mi. Napierdalamy do niego, napierdalamy! Dostał!
Jest!
Geschliffen!
A!
O kurwa, skąd?
Grubenhausen! Nie wiem! Ej, co ty robisz? O, ale jesteś, masz, ale masz duży czołg. A Maka Paka się, patrz, mi lufę wsadza do tyłu. No jak ja wyglądam, junior. <laughs> Czemu ja mam takiego małego?
Skupiaj się na grze, Filip, o tym pogadamy później.
Ej, co jest? Halo? A przecież ja mam ksywkę Wielki Dickinson. Ej, bo jedzie na mnie, pomóż widzu. Wipa, wipa dam, wipa dam na czacie. Dobrze, dzięki.
<laughs> Dobra, jest. Zabity.
Zabity. Dobra, ej, strategia jest prosta, bo oni, oni fokusują się na mnie, więc wiecie, ja będę jeździł i wabił. Daj fokusiczku na moim czołgiczku.
Plecy chyba jeszcze.
Pra, lewo, lewo tego, rondo.
Ja pierdzielę, ten Tomek jest mocny, ty.
Ale hedy, kurwa.
Patrzcie to, jakie, jakie życie jest prze, przewrotne. Patrzcie to. C S walki z Polakiem na, na Fame pięć. Najebany, najebany. Wkładam dziesięć tysięcy na cel charytatywny, nie chcę nic za walkę. Bot mi odpisał, a ja najebany. Nie lećcie w chuja, mówię serio. <laughs> dwa tysiące dziewiętnasty rok to był, nie? Jaki najebany w ogóle z pyką, kurwa. Dajcie mi kurwa dubiela, dajcie mi kurwa dubiela. Fame M M A, jeśli mnie kurwa słyszycie, da... <laughs> Nie, dobra.
Co Polacy mieliby do powiedzenia temu człowiekowi, pytam.
Że jest kawał chuja. Psychiczny człowiek. Doprowadzi do tego, że cały świat zginie.
Pierdol się.
Ja pierdolę.
Weź ludzie, bo wszyscy bany dostaniemy.
Wow! Wow!
Spadam. Wariacie.
Upadek Izaka! Jebło. I tym pozytywnym akcentem możemy zakończyć stream z eventu. Jak wstanie będzie grubo, będę muszę włączyć stream, bo jak wstanie to będzie permaban.
Dostaniesz kopa. O
k***a.
Tak chcesz? A. I lądujesz na ziemi zaraz.
Ała, moja głowa!
Do widzenia!
Nie dam się obalić, nie na streamie.
Nie, nie chcesz?
Dobra, dam się obalić, czekaj, dam się obalić, dam się obalić. Dla widza.
Ale to kurde, tu lecisz.
Nie! Nie! Kurwa! Zginie! Nie!
No ty dzieciaku, chciałeś podejść, kurwa, do księcia. I zwykłym parobkiem. Kurwa, no nie wytrzyma!
<laughs> Tak długo jak ona nie wie. Chodźmy gdzieś indziej.
Napisałaś, ale nudy jebane. Zrobić ci zapiekankę? Tak napisałeś na czacie, no perma ci dałem. Ale nudy jebane, czy mi zrobi zapiekankę?
Opanuj mnie.
Nie.
Ja się, ja się tak lubię sztaknąć, to, to tak czasami jakbym, czuję się trochę, jakbym benzynę na stacji benzynowej wąchał.
Ja, ja najbardziej lubię wąchać, tak jak idziesz, nie, nie, nie masz ogolonej dupy i pot się jeszcze zbiera pomiędzy i tak jeszcze masz gorączkę jakieś cztery stopnie wyżej niż w normie i człowieku taki, wiesz, taką, go, taką chorobą jeszcze ci zgasi pierdoli i sztachasz się takim, takim mokrym rowem, no kurwa, to jest petarda, petarda. Jeszcze najlepsze jest to, że jak dupy nie dotrzecie jeszcze i wam kurwa to się z tym potem tam miesza, miksuje i wam na jajach dopiero zaczyna ociekać i tam się robi taka kałużka. To jest najlepsze.
Twitch, żeby jeszcze dolać oliwy do ognia i wkurwić jeszcze bardziej swoich topowych partnerów, ogłosili, że ze względu na duże koszta nie będą robić z nimi podziału siedemdziesiąt trzydzieści procent, kiedy siedemdziesiąt procent szło dla twórcy subów i będzie zwykłe pięćdziesiąt na pięćdziesiąt, bo Twitch uważa, że streamerzy zarabiają o dwadzieścia siedem procent więcej niż w ubiegłych latach.
Ale chuj, stary. Ja i tak nie miałem takiego deala. Ja miałem i tak zawsze pięćdziesiąt na pięćdziesiąt niestety. Ale wszyscy, co mieli ku... deala siedemdziesiąt na trzydzieści, to, to teraz kurwy jesteśmy równi! Ha, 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 teraz kurwy macie tyle samo co ja!
A lubisz mieć czasami takie mocne sranie? Ja tak odczuwam wtedy mega satysfakcję po defekacji.
Zależy na przykład, jeżeli na... obudziłem się trzydzieści minut za późno i mam czterdzieści pięć minut na to, żeby się umyć, wysrać, ubrać i jechać gdzieś trzy godziny na przykład do jakiegoś innego miasta, to nie lubię. Ale jeżeli siedzę w domu, siedzę sobie, gram, robię coś i nagle czuję takie... To ja na to mówię, że to jest, że, że, że trzeba się wyszlamić. I idę się wyszlamić i jest mega, czuję, że to się wszystko czyści, nie?
A, to na żarty było, tak? Nie, no to ja, to ja też sobie czasem z kolegami loda dla żartu robiliśmy. Znaczy wszystko zaczynało się, że jeden klepnął dla, dla beki w dupę drugiego, drugiemu się spodobało i mówi, ja, ja mu, jego zdjął mu gacie też dla jaj, a trzeci a później jeden zaczął robić loda, ale to wszystko dla żartu, więc to się nie liczy, prawda?
Przykrość Dawidowi teraz. O, to jest moja dziewczyna. Widziałeś? Ty masz pieska, nie? A ja mam kota.
Pokaż tego kota Millera! Weź mnie go cholera! Cholera kota Millera! Ale bym mu całował główkę miłości! Wyczochrałbym mu gwiencję miłości! A!
No nie mogę! Ty, ale... Ło kurwa! Ty, ale... Jak mi to uda podkreśla, co jest? Co jest kurwa? Ej! Ja muszę częściej nosić zakolanówki! Holy shit, look at... Look at this! What the fuck, man?
Come on.
Yeah.